Cześć kochani, dzisiaj Wam wrzucę jedzenie z takiej sieciówki w Holandii, z Hemy. Tak to wygląda. Mówiłam takie coś ze szpinakiem, kanapeczkę i herbatę z miętą. Tak to wygląda. Mało ludzi, bo jest wcześnie jeszcze, ale później będzie dużo. Za taki zestaw trzeba zapłacić dziesięć pięćdziesiąt, więc myślę, że okej. Zobaczymy, jak smakuje. No to zjadłam. Chciałam Wam pokazać dwie ciekawostki. Pierwsze, że dodają miód do herbaty. Fajna rzecz, herbatka bardzo dobra. To coś, co tutaj było, to było ciasto francuskie z, ze szpinakiem. A druga sprawa, patrzcie, jakie fajne doniczki wiszące. Odwrotnie. Fajne. Coś innego. A tu po środku jest takie drzewo. Fajnie to wygląda. Patrzcie, jaki fajny widok z tej kawiarni. Taki mały tarasik. Się wychodzi na zewnątrz. O, tam o. O, to jeszcze jest takie coś. Ale fajnie to wygląda.